Artysta żyje we mnie, artysta ginie we mnie. Nie zostaniesz na afterparty? Spal moje jebane ciało. Zainteresował cię niebieski ptak? Sprawił, że jesteś spokojny? Czujesz się tutaj bezpiecznie? Czarna królowa na H5 i to jest szachmat. Sprawdź godzinę, czas przeznaczenia jest bliski. Poziom pierwszy to drugi poziom backroomsów. Jest to ogromny, rozległy magazyn składający się z betonowych podłóg, ścian i wystających prętów zbrojeniowych. Znajduje się tam także nisko unosząca się mgła nieznanego pochodzenia, która często się kondensuje, łącząc się, tworzy nieregularne kałuże na podłodze. W przeciwieństwie do poziomu 0, ten poziom jest zaopatrzony w źródła wody i prądu, co pozwala wędrowcom na bezpieczne przebywanie w tym miejscu pod warunkiem podjęcia odpowiednich kroków ostrożności. Jest także znacznie bardziej obszerny i zawiera klatki schodowe, windy, izolatki i korytarze. Kontenery z wyposażeniem materializują się i dematerializują się losowo w obrębie poziomu, dostarczając często różnorodne przedmioty, takie jak jedzenie, woda migdałowa, baterie, prezenty, uzbrojenie, ubrania i wyposażenie medyczne oraz nieprzydatne przedmioty, czyli pomieszczane części samochodów, pudełka kredek, używane strzykawki, częściowo spalone kartki papieru, żywe myszy w stanie katatonii, które zostały zakażone nieznanymi substancjami, sznurówki, monety i kępki ludzkich włosów. Powinno się ostrożnie obchodzić ze skrzyniami, ponieważ mogą zawierać cenne zasoby. Oprócz tego surowe i prymitywne malunki nieznanego pochodzenia, bez wyraźnego znaczenia pojawiają się na ścianach i podłogach. Potwierdzono zmianę aparycji lub znikanie, jeśli osoba nie patrzy na obiekt bezpośrednio. Instalacje świetlne na tym poziomie są podatne na migotanie i awarie w nieokreślonych odstępach czasu. Kiedy nastąpi, dostawy wyposażenia mogą zniknąć w niewytłumaczalny sposób, a wrogie istoty mogą się niespodziewanie pojawić. Agresorzy rzadko kiedy atakują w grupie, unikają światła oraz zatłoczonych miejsc. Zalecane jest noszenie przy sobie niezawodnego źródła światła, a podczas snu rekomendowane jest trzymanie przy sobie ważnych przedmiotów, których nie chce się stracić. Na poziomie pierwszym możemy spotkać kilka bytów, jak na przykład dulersów, dorosłe facelingi, ogary, skinstealerów, czy też scratchery. Jeśli chodzi o bazy, posterunki czy społeczności, mamy aż trzy. Pierwsza jest to baza MEG, baza Alpha. Jest to pierwsza główna baza MEG-u, czyli Major Explorer Group. Około połowa wszystkich zespołów żyje właśnie w tej bazie. Poziom jest zamieszkiwany główny przez odkrywców, a zaopatrywane są tutaj placówki współpracujące z BNTG. No i baza znajduje się w pobliżu wejścia poziomu pierwszego. Placówka jest ciężko uzbrojona i zapewnia ochronę przed zagrożeniami takimi jak ataki bytów.
BNTG, czyli Twierdza Kupców, jest to obszerny, przypominający miasto kompleks na tym poziomie. Ma około 412 przyjaźnie nastawionych członków. Posiada prymitywną infrastrukturę społeczną. Główny ośrodek zaopatrujący wędrowców. Krypta kupieska znajduje się w hali magazynowej poziomu pierwszego. Utrzymuje łączność i pozytywne relacje z MEK. Trzeci to knajpa u Toma. Jest prowadzona przez Toma, a był on szefem kuchni, zanim przeniknął do backroomsów. Jest zaopatrzona w mnóstwo jedzenia, które jest uzupełniane przez BNTG co kilka miesięcy. Tom jest sympatyczną i optymistyczną osobą. Jego restauracja jest małą kawiarnią i miejscem spotkań. Wejścia i wyjścia. Możesz się tu dostać głównie przez fazowanie na poziomie 0. Poziom ten ma wiele wejść, otwieranie zwykłych drzwi w różnych poziomach jest bardzo prawdopodobnym sposobem dostania się do poziomu pierwszego. Poza tym wspinanie się na drzewo na poziomie 11.1, odbycie piątego wydarzenia na poziomie 92 lub ukończenie okresu próbnego u króla na poziomie 94. To inne potwierdzone sposoby na powrót do poziomu pierwszego. Wyjścia. Opuszczenie poziomu pierwszego jest możliwe zwyczajnie przez dalsze eksplorowanie backrooms. Wędrowanie wzdłuż długich korytarzy często doprowadzają do poziomu drugiego. Dziury, które można znaleźć w ścianach, prowadzą do poziomu 19, a tam, gdzie widać malowidło na suficie, przeniknij przez nie, a znajdziesz się na imprezie. Chodzi o halę magazynową, gdzie znajduje się twierdza kupców. Możemy tam się wyposażyć w apteczki, wodę migdałową, czy inne ważne dla nas rzeczy. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz. No i żegnam, widzimy się w innych odcinkach. Na razie.